Witam Państwa serdecznie i zapraszam na kilka pytań do prezes Stowarzyszenia Koła Gospodyń Wiejskich w Andrychowie, pani Czesławy Wojewodzic. Witam serdecznie.
Witam.
Pani prezes, za nami 25 lat stowarzyszenia i cofając się te 25 lat, jakie były początki koła?
To wszystko tak szybko minęło, że dzisiaj po prostu trudno uwierzyć, ale jest 25 lat. Co ja mogę powiedzieć? Jestem szczęśliwa, że łaskawy los dał nam tyle zrobić dla lokalnej społeczności. Uaktywniło się bardzo dużo kobiet. Wypłynęły perełki, które po prostu poprzez to, że są w stowarzyszeniu, są konkursy, więc one robią te wszystkie swoje rękodzieła. Nasza praca pokazana jest na naszej stronie internetowej. W tej chwili 3 już były audycje w Radiu Andrychów na temat pracy. Trudno tutaj po prostu w kilku słowach powiedzieć. Na pewno były to owocne 25 lat. Nie zmarnowałyśmy ani jednej okazji, ani jednego dnia. Jestem bardzo wdzięczna wszystkim gospodyniom, ale nie tylko, i wszystkim tym, którzy nam przez te 25 lat pomagali. Moje motto jest takie, że w życiu wszystko jest darem. Talenty, trud, wielkie serce i ludzie pomagający. I tylko w takich okolicznościach możemy mówić o sukcesie. Myślę, że stowarzyszenie i to, co robi, na trwałe wrosło w naszą tą andrychowską ziemię, nawet pięknie promuje nie tylko Andrychów, ale i powiat wadowicki. I przez te 25 lat miałyśmy też okazję reprezentować na przykład województwo małopolskie na dożynkach prezydenckich czy na dożynkach wojewódzkich. Zdobyłyśmy też ogólnopolską nagrodę, czyli najlepsze gospodynie, 2016 rok, byłyśmy w telewizji. Ale to wszystko tak dzisiaj pięknie brzmi, ale to było poprzedzone wielką pracą, wielkim zaangażowaniem, a przede wszystkim wielkim sercem. I może myślę, że ten króciutki wywiad zakończę tak, że wszystko, co wielkie, wielkie jest przez serce, a serce rozwija się podczas dawania i budzi drugie serce. Te panie mają nie tylko swoje talenty, ale także i serce, które ofiarowały na to, żeby po prostu dzisiaj cieszyć się z tego pięknego jubileuszu.
Czy w ciągu tych 25 lat była taka chwila, takie wydarzenie, które Wryło się w pamięć wyjątkowo?
Mnie? Tak, była. To była chwila, kiedy marszałkiem województwa małopolskiego był pan Marek Sowa i wtedy otrzymałyśmy kryształy soli. Co to są kryształy soli? Kryształy soli to jest nagroda nie pieniężna, tylko nagroda, która daje pewien status dla organizacji, gdyż wcześniej organizacja jest sprawdzana pod różnymi względami i jak się rozlicza, i jakie programy realizuje, co robi. I dla mnie ta nagroda po prostu to, no taka była wyjątkowa. I druga rzecz, która dla mnie też była wyjątkowa, to to, że 3 lata pod rząd zdobyłyśmy małopolski smak. Ciężką pracą, naprawdę, ale słuchajcie, jaka radość. <laughs> Jaka radość, jak po prostu ten efekt jest taki no, wymierny. Ja po prostu naprawdę wszystkim bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, którzy nam pomagali, pomagają i myślę, że będą z nami dalej.
A ile mniej więcej osób liczy stowarzyszenie na ten moment?
To znaczy zaczynałyśmy z tymi gospodyniami, które po prostu działały w kołach na terenie działalności Małopolskiej Spółdzielni Handlowej Wizan. Później się to troszkę rozrosło, ale też niektóre gminy jak Tomice, Brzeźnica zaczęły te nasze, to podpatrzyć trochę u nas będąc i potem u siebie robią. I ja się bardzo cieszę, bo myśmy się nie zamknęły jak w jajku, tak? Żółtko jest zamknięte, tylko my jesteśmy otwarte i to, że ktoś podpatrzył coś u nas i u siebie robi, to jest bardzo dobrze, bo on, przecież my mamy w statucie promowanie tradycji, przekazywanie młodszym pokoleniom. No i ile nas jest w tej chwili? W tej chwili, przepraszam bardzo, w tej chwili jest nas 256 osób, dlatego że nasze stowarzyszenie to jest Stowarzyszenie Osób Fizycznych Gospodyń.
Pani prezes, jak pani opowiada o tym wszystkim, ja widzę ogromną radość na twarzy, więc pani prezes, to co od siebie życzę na te kolejne lata, to wielu jeszcze większych sukcesów, takiej samej albo jeszcze większej radości i oby za niedługo, obyśmy się spotkali na 50-leciu koła.
Tak. <laughs> To nie ten wiek. <laughs> No, ja myślę tak, że 25 lat to jest szmat czasu, mimo wszystko, jeżeli chodzi o wiek, tym bardziej dla kobiety. No, my w tej chwili w zarządzie jesteśmy już no, leciwe, bym tak powiedziała, wiekiem, ale sercem młode. I w przyszłym roku planujemy po prostu odmłodzenie zarządu, także żeby, jak to się mówi, wnieść taką świeżą krew.
Pani prezes, pięknie dziękuję za rozmowę i wielu sukcesów życzymy.
Dziękuję bardzo. Ja czasem chcę powiedzieć tak, że ta nasza praca nas uskrzydla. I proszę popatrzeć wstecz, ile rzeczy jest zrobionych. I to nie jest chwalenie się, to jest po prostu praca wykonana na rzecz lokalnej społeczności i praktycznie pracujemy cały rok. My nie jesteśmy organizacją jednej imprezy, tak? Tylko u nas jak rok kalendarzowy leci, tak są tradycje, no i te tradycje po prostu przekazujemy dalej. Chciałam też przy okazji podziękować redakcji Mam Newsa, bo towarzyszycie nam Państwo od początku.
Pięknie dziękuję.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich sympatyków, tych, co są i tych, co zdobędziemy może <laughs> dla stowarzyszenia. Dziękując jeszcze raz ogólnie wszystkim, którzy nam pomagają. Dziękuję bardzo.